Jak zobaczycie te bugi, które pokażę wam w dzisiejszym odcinku, to serio aż sami się zdziwicie, no kurde, to jest coś mega dziwnego i takich bugów jeszcze nie widziałem, no uwierzcie mi, koniecznie oglądajcie do końca, bo jeszcze oprócz tego w tym odcinku zajmiemy się moimi wszystkimi klanami, wszystkimi akademiami, bo troszkę jest tam z nimi do zrobienia, więc jak możecie, to oglądajcie do końca, bo na pewno będzie się tutaj działo i te bugi to jest coś pięknego. <laughs> Od razu mówię, że to tylko i wyłącznie błędy, one zostały już naprawione. Już się takie coś dzisiaj w grze nie pojawia, więc tutaj brawo dla twórców, bo szybko zadziałali i to naprawili i wiecie, każda gra popełnia błędy, no i trzeba to zrozumieć. Ej, dawajcie, robimy tak, że jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jeden bug mniej w Brawl Stars. Dawajcie, to od was zależy, czy nasze Brawl Stars będzie pięknie chodziło. Kto może zostawił łapeczkę w górę, będę wdzięczny, naprawdę. Możecie też zostawić subika na moim kanale, bo wiem, że tutaj dużo osób, co ogląda filmy, nie subskrybuje. Oj, uwierzcie mi, że my byśmy już mogli tutaj spokojnie wbić 50 tysięcy subskrypcji, bo tyle osób nas ogląda. Aczkolwiek nie subskrybujecie kanału, więc dołączajcie do naszej armii, koniecznie polecam, polecam. Napiszcie jeszcze w komentarzu, jaki był największy bug, którego mieliście w Brawl Stars i którego po prostu najbardziej pamiętacie, nie? Z chęcią przeczytam i przypnę serducho. A teraz nie będę już przedłużał tego wstępu, no i widzimy się po intrze. A więc okej, zobaczcie sobie teraz na moje menu, tak to wygląda. I teraz patrzcie na menu tego typka. Tak jest, no u niego lobby wyglądało tak. Tło zamiast być pomarańczowe zmieniło się w czarne, takie ciemne kolory. Nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia. Nie wiem, jak to się stało. <laughs> Jak widzicie, wszystko inne było już normalne, nie wiem. <laughs> Nie, dlaczego tylko to się zmieniło? Bo zazwyczaj jak są takie bugi, to zmienia się wszystko, że też i monety, i postać jest czarna i tak dalej, i tak dalej. A tutaj tylko tło, czyli po prostu tło się musiało jakoś dziwnie wczytać, bo nawet te wzorki były, nie? Te wzorki z M, czyli od Monster były, ale no kurde, <laughs> o co chodzi? Powiem wam, że ja takiego czegoś nie miałem, no i na szczęście nie muszę się z tym męczyć. A wy możecie mi napisać, czy wy coś takiego mieliście, chociaż wątpię, bo to chyba tylko temu ziomkowi się przytrafiło, serio, pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, to teraz spójrzcie, jak wyglądają tutaj ścianki na tej mapce, na Showdownie, w ogóle na każdej innej też mapce, tak wyglądają ścianki, są one normalne. A tutaj puszczam wam film. <laughs> I tak wyglądają one u tego ziomka. Co się z nimi odwaliło? Czy ktoś mi to umie wytłumaczyć? W ogóle gra u niego trochę lagowała i tym podobne, ale no zobaczcie, jak wyglądają te ścianki, no ja nie mam pojęcia. No przed chwilą wam pokazywałem, jak normalnie to wygląda, a teraz u tego ziomka wygląda to tak. Powiem wam, że jest to co najmniej dziwne. <laughs> Nie wiem, czy mu się to nie wczytało do gry, czy po prostu ma tak słabego neta, czy coś. No nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Jakoś może bardzo w grze to nie przeszkadzało, aczkolwiek no dziwnie to wyglądało. Musicie przyznać, że dziwnie to wyglądało. Też pierwszy raz się z czymś takim spotykam w ogóle, bo wcześniej nigdy takiego czegoś nie widziałem, więc jest to dla mnie troszkę dziwne. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Dobra, tutaj wyświetla się wam jeszcze taki bug z Surge'em w karnecie. Jak widzicie, u mnie na razie jest wszystko normalnie, a teraz właśnie wyświetla się wam tak, jak miał ziomek. No jest to co najmniej dziwne. Ten Surge po prostu tak wyszedł troszkę za bardzo z tego karnetu i nie wiem, No troszkę <laughs> dziwnie to wyglądało, aczkolwiek ten bug zdarza się często i nie tylko temu ziomkowi, to akurat trzeba przyznać, że on jest często spotykany. Na chwilę obecną, z tego co wiem, jest już to naprawione. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo na przykład w sklepie często się pojawiają dalej takie błędy, że właśnie coś wychodzi tutaj z tej ramki czy coś takiego, aczkolwiek no to mi się wydaje, że jest wszystko gites i jest już naprawione. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Ja jeszcze w ogóle Surge'a nie odebrałem, ale za niedługo już go będę odbierał. No więc dobra, w tym odcinku chciałem jeszcze tutaj przejść do topki polskiej, naszych kochanych klanów. I uwaga, uwaga, kluby, wchodzimy sobie. Kolce Spajka, szóste miejsce. O matko, to jest chyba rekordowe miejsce, bez kitu, czy wy to widzicie? Przed nami jest tylko 5 klanów w Polsce. Wow. Naprawdę wow. Lecimy dalej. Gdzie jest kolejna moja akademia? Korzenie Spajka. Kurczę, byli troszkę wyżej wcześniej, teraz 22. To i tak jest mega wysoko, aczkolwiek nie ma dwóch członków, widzicie? Oni by byli jeszcze wyżej normalnie, więc no. Tak to się prezentuje. Lecimy sobie dalej. Kto tutaj jeszcze będzie? <laughs> Nasiona Spajka 48. To jest też wysoko, bo wbili do top 50. Trzy moje klany są w top 50. Nice, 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 nice. Kwiaty Spajka jeszcze tutaj na 54. Może też zaraz wbiją do topki, do top 50. Bardzo fajnie. No dobra, dogrywam to na drugi dzień, już troszkę kolce Spajka spadły, ale lecimy sobie, bo na czym my tutaj skończyliśmy. Szukamy kolejnego klanu, czy jeszcze jakiś klan mój tutaj będzie w topce. Uwaga, uwaga, no na razie słabiutko, bo już tutaj taka większa odległość. Aczkolwiek może jeszcze jakieś jeden, dwa klany tutaj moje będą. Ananaski Spajka, dobra, to też jest mój klan, macie tutaj trzy wolne miejsca aktualnie, więc śmiało możecie wchodzić. Polecam, bardzo fajny klanik, kolejny mój. Naprawdę chłopaki tutaj w akademiach i też w moim klanie robią mega roboty, dlatego ciągle nasze klany się rozwijają i to mnie bardzo cieszy. A w tym odcinku to wszystko, co miałem wam do powiedzenia. Dziękuję bardzo za wytrwanie do końca. Pamiętajcie o łapeczce w górze, o zostawieniu subika, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Wbijajcie na wszystkie social media, które są podane w opisie. Instagram, Facebook, Snapchat, Discord i tak dalej, i tak dalej. Śmiało zajrzyjcie do opisu. Tam wszystko macie podane. No i co, dzięki za wytrwanie do końca. Trzymajcie się, elo!